I have been.
8. A ty ile?
Widziałem, jak machasz, wiem, jak machasz.
You don't know how many Let's not act.
Panie prezydencie,
Nie zachowujmy się jak dzieci, co?
sam jesteś dziecko. To te wątpliwości, które głosujący mają. Czy dzisiaj pan może ogłosić, że gdy wszystkie wyzwania prawne zostaną zakończone, że pan przyjmie wyniki tych wyborów, bez względu na fakt, kto wygra, i powie pan obecnie, że przemoc polityczna w jakiejkolwiek formie jest niedopuszczalna?
Well, I shouldn't have to say that.
No nie muszę chyba tego mówić, ale oczywiście, że tak uważam. Jest to zupełnie nie do przyjęcia.
And if you would see
Jeżeli zobaczylibyście moje wypowiedzi na Twitterze w tym czasie, również to, co powiedziałem w Rose Garden, zobaczylibyście, że to jest jedna z najmocniejszych wypowiedzi w tym temacie.
I said in the Rose Garden,
W dodatku do tego, co mówiłem przed chyba największym tłumem wieczy, jakim kiedykolwiek przemawiałem, i powiem, że nikt nigdy o tym nie mówi.
I believe the largest crowd I've ever spoken about relatively small
Mówią o relatywnie niewielkiej liczbie ludzi, którzy ruszyli na Kapitol.
In many cases, were ushered in by the police.
W wielu przypadkach byli wepchnięci tam przez policję i tak jak powiedziała Nancy Pelosi, to była jej odpowiedzialność, nie moja.
Nancy Pelosi said responsibility, not mine. She said that loud
Ona to powiedziała głośno i otwarcie, ale odpowiedź jest taka, że jeżeli wybory będą uczciwe, otwarte, chcę tego bardziej niż kiedykolwiek inni.
If the election is fair, I want that more than anybody. And I'll tell you something.
I powiem wam coś.
I wish he was a great president.
Chciałbym, żeby on był dobrym prezydentem, bo wtedy nie musiałbym tu być.
One of my many places
Byłbym w jednym z moich wielu apartamentów, dobrze bym się bawił, nie oskarżaliby mnie, bo nie byłbym jego przeciwnikiem politycznym, bo on mnie oskarżył, bo jestem jego przeciwnikiem.
not make because he indicted me because I was his opponent. I wish he was a great president.
Chciałbym, żeby był dobrym prezydentem.
I'd rather have that.
Naprawdę bym wolał.
I wouldn't be here.
Wtedy by mnie tu nie było.
I love being here.
Nie przeszkadza mi, że tu jestem, ale jedyny powód, dla którego tu jestem, to jest to, że on jest fatalnym prezydentem, a ja Amerykę uczynię znowu wielką.
He's a I make America great again.
Uczynimy Amerykę znowu wielką. Jesteśmy krajem upadającym.
Failing
Jesteśmy krajem ze strasznymi problemami.
nation because of his policies are terrible.
Upadamy przez niego. Jego polityka jest fatalna. Jego decyzje wojskowe są obłąkane.
His military policies are insane. They're insane.
Są obłąkane.
These are wars that will never end.
Są wojny, które nigdy przy nim się nie skończą.
He will get us into World War III.
On nas wepchnie w trzecią wojnę światową.
I closer to World War III than anybody can imagine.
Jesteśmy bliżsi trzeciej światowej niż jesteśmy w stanie sobie wyobrazić.
We are very, very close to World War III.
Bardzo, bardzo bliscy trzeciej wojny światowej i to on nas ku niej popycha.
He's driving us Kim Jong-un, or President China, Kim Jong-un,
Kim Jong-un i prezydent Xi z Chin, Kim Jong-un z Korei Północnej, wszyscy ci Putin, oni go nie szanują.
they don't respect him. They don't fear him.
Nie boją się go.
They have nothing going against
W ogóle nie zwracają na niego uwagi, a on nas wepchnie w trzecią wojnę światową.
You want a World War III, he will follow
Jak chcecie trzeciej wojny światowej, to niech on wygra, potem niech Putin powie, rób sobie chcesz z NATO, rób co chcesz.
Article 5.
Jest taka rzecz, która się nazywa artykuł 5. Atak na jednego z nas jest atakiem na wszystkich. Wymaga odpowiedzi.
Idea.
Pomysł.
Idea. I can't think of a single major
Nie wymyślę żadnego przywódcy na świecie, który by się nie zamienił miejscami z